Rozpoczniemy bowiem od zaległej ceremonii, która powinna się odbyć na początku roku szkolnego, a z wiadomych powodów się nie odbyła. W dniu dzisiejszym uczniowie otrzymają promocję do następnej klasy. Ci najstarsi zakończą edukację. Ale jak można promować kogoś, kto nie jest w pełni uczniem? Mam tu na myśli uczniów klas pierwszych, którzy do dnia dzisiejszego nie zostali pasowani na ucznia. Zapraszam zatem na scenę uczniów klasy pierwszej cyklu sześcioletniego, którzy zaprezentują program przygotowany z okazji pasowania ucznia. Dzieci przygotowała pani Mariola Nadolska-Dudziak. Prosimy.
Oto my, pierwsza klasa. Pan fortepian też jest z nami. Do nauki nas zaprasza, wszyscy grzecznie go słuchamy. Dźwięki cienkie oraz grube wylatują z jego brzucha. Czy to niedźwiedź? Może wróbel? Z zadziwieniem każdy słucha. Pan fortepian dziś czaruje. Piękne dźwięki dla nas gra. Świat muzyki pokazuje, więc śpiewajmy tralala. Do jak śliczny domek z kart, re jak rechot w stawie żab, mi jak migdał albo miś, fa jesteście fajni dziś. Sol, solidny coli łyk, la jak kola, lecz bez ko, si, sikorek choćby sto. I wracamy znów na do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi, fa, sol, la, si, do.
Ja teraz jakby nie ogarniam gamy z solmizacją, jak się.
Raz i dwa.
Raz i dwa, skacze pchła, dwa i trzy, tak jak my, 4, 5,
Skacze pchła. Dwa i trzy. Tak jak my. Cztery, pięć.
Hop i bęc, skaczą pchły, tak jak my,
Hop i bęc, skaczą pchły, tak jak my.
Skaczą berka z nami, grają wciąż ich więcej. Uciekają nam, chowają się w piosence. Skaczą berka z nami, grają wciąż ich więcej. Uciekają nam, chowają się w piosence. Raz i dwa, skacze pchła, dwa i trzy,
Raz i dwa, skacze pchła, dwa i trzy, tak jak my.
tak jak my, 4, 5, hop i bęc, skaczą pchły,
4, 5, hop i bęc, skaczą pchły,
tak jak my, Skaczą berka z nami, grają wciąż ich więcej.
tak jak my.
Uciekają nam, chowają się w piosence. Skaczą berka z nami, grają wciąż ich więcej. Uciekają nam, chowają się w piosence.
Koniec, spóźniliśmy.
Dziękujemy uczniom klasy pierwszej cyklu sześcioletniego. Dziękujemy pani Marioli za piękne przygotowanie. Poproszę na scenę uczniów klasy pierwszej cyklu czteroletniego. Przejdziemy do ceremonii ślubowania. Możecie tędy wchodzić, śmiało z przodu. Tutaj zapraszam. Ustawcie się tutaj. Pierwsza klasa cyklu czteroletniego. Jest ktoś?
Widzisz tam tego chłopaka, co ma
Śmiało, nie bójcie się.
Tego obok tej dziewczyny w kapeluszu. O, widzisz tą dziewczynę w kapeluszu i tam obok jej chłopaka? Tak. To ten chłopak chodzi do
Wszyscy? Nie, jeszcze nie wszyscy.
Szkoły co ja.
Daleko było. Dobrze. Ktoś jeszcze jest z pierwszych klas?
Jestem w trzeciej.
Dobrze. Proszę Państwa, przystępujemy do ceremonii ślubowania. Poczet sztandarowy, sztandar szkoły wprowadzić. Nauczycielom, rodzicom oraz moim kolegom przyrzekamy uroczyście uczciwie spełniać obowiązki uczniowskie.
Szanować własność szkolną oraz pracę innych ludzi.
Przyrzekamy.
Wyrabiać sobie silną wolę, koleżeńskość, uczynność, odwagę i prawdomówność.
Przyrzekamy.
Pracować rzetelnie dla chwały i szczęśliwej przyszłości mojej ojczyzny, Rzeczpospolitej Polskiej.
Przyrzekamy.
Nie czynić nic, co mogłoby splamić dobre imię szkoły muzycznej, do której społeczności należę od tej chwili.
Przyrzekamy.
Proszę Państwa, w szkole muzycznej pasujemy kluczem wiolinowym, tak? Dobrze.
Ciekawe, co to jest. Teraz szkoły muzycznej. Gdzie jest moja ukochana? Osoba z szachu jest. Jedna osoba, dwie osoby. Antek i ten chłop. Chłopak. Tam, Antek.
Uczniowie otrzymują teczki z nadrukiem i logo naszej szkoły. I teraz jak będą w tramwaju, w autobusie czy gdziekolwiek indziej, to zawsze będzie wiadomo, że są uczniami szkoły muzycznej. Tam się mieszczą się nuty, mieści się laptop. Bardzo poręczne. Dobrze, poczekamy, aż wszyscy otrzymają.
Ja też taką mam. Ja też tak. Skaczą berka z nami, grają wciąż i więcej. Uciekają nam, chowają się w piosence.
Dobrze, dziękujemy bardzo. Prosimy o zejście ze sceny.